Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej komunikatywnej, całościowej lekcji języka niemieckiego. Dzisiaj tematem będzie słownictwo dotyczące miejsc w mieście, w miejscowości, gdzie możemy między innymi miło spędzić czas. Będzie także powtórka celownika, datywu oraz końcówki w liczbie mnogiej. Jeżeli nie obejrzałeś jeszcze poprzedniej lekcji, to zachęcam do tego, ponieważ dzisiaj będzie jakby taka kontynuacja tej właśnie poprzedniej lekcji. Jeżeli Ci się lekcja spodobała, to podnieś łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Zapraszam zatem na dzisiejszą lekcję. Es regnet heute. Ich fahre zum Schwimmbad. Wie lange bleibst du im Schwimmbad? Ich bleibe zwei Stunden im Schwimmbad. Was machst du heute Abend? Ich bin im Kino. Und du? Ich treffe mich mit meinen Freunden im Restaurant. Das ist schön. Viel Spaß euch. Was machst du am Sonntag? Am Vormittag bin ich in der Kirche. Wie fährst du zur Kirche? Zur Kirche fahre ich mit dem Bus. Es ist bequemer. Fährst du auch zur Kirche? Nein, ich bleibe heute zu Hause. Ich bin noch ein bisschen krank und morgen fahre ich zur Arbeit. Wo arbeitest du eigentlich? Ich arbeite bei einer Baufirma. Seit wann arbeitest du bei der Baufirma? Ich arbeite bei dieser Baufirma seit zehn Jahren. Wie findest du die Firma? Ich finde die Firma toll. Das freut mich sehr. Dzisiejsze słownictwo: zum Schwimmbad, na basen, im Schwimmbad, w basenie, na basenie, zur Kirche, do kościoła, in der Kirche, w kościele, zur Schule, do szkoły, in der Schule, w szkole, zur Arbeit, do pracy, im Kino, w kinie, im Restaurant, w restauracji, zu Hause, w domu. W słówku Schwimmbad i jest krótkie, czyli takie leciutkie y, Schwimmbad, a nie Schwimmbad. W Kirche i jest y, także krótkie, czyli takie lekkie y, Kirche, a nie Kirche. Schule, u jest długie, Schule. W kino i jest długie, to długie jest dosyć podobne do polskiego i, a więc Kino. I słówko restaurant wymawiane jest bardziej po francusku, ponieważ pochodzi z języka francuskiego.
Pierwsza sylaba wymawiana jest normalnie, czyli re, i potem druga sylaba, ona zawiera takie o, czyli resto, i na końcu jest on, czyli restaurant. Zu Hause z małym wyjątkiem. Zu oznacza w tym przypadku w, czyli zu Hause w domu, także bez rodzajnika, czyli samo zu. Jeżeli chcesz się czegoś więcej dowiedzieć na, na temat wymowy, zapraszam Cię do moich dwóch filmików na ten temat, które znajdziesz także na moim kanale. Arbeiten, pracować, arbeiten bei, pracować w jakiejś firmie, bei einer Baufirma, w takiej jednej firmie budowlanej, bei der Baufirma, tej firmie budowlanej, bei dieser Baufirma, tej właśnie firmie budowlanej. Eine Baufirma, die Baufirma, firma budowlana. Ich finde die Firma toll. Uważam, że ta firma jest wspaniała, w sensie dobrze mi się tam pracuje. Viel Spaß euch, miłej zabawy wam. Bleiben, zostać gdzieś. Arbeiten akcentujemy na pierwszą sylabę, czyli arbeiten, arbeiten, ich arbeite. Często słyszę właśnie sylaby, akcent na innych sylabach, na przykład ich arbeite, dlatego zwróć na to szczególną uwagę. Arbeiten bei, bei łączy, łączy się także z datywem, dlatego też właśnie w tych trzech następnych przypadkach końcówki są E R. Bei einer Baufirma, małe powtórzenie rodzajnika. Rodzajnik nieokreślony, jeżeli wspominam firmę pierwszy raz, mój rozmówca jeszcze nie wie nic o tej firmie, czyli w jakiejś, w jednej firmie budowlanej. Bei der Baufirma, bei der Baufirma, w tej firmie budowlanej. Rodzajnik określony, ponieważ już coś na temat tej firmy wspomniałem. I bei dieser Baufirma to jest taki jakby zaimek wskazujący. Często używamy go, jeżeli wskazujemy na coś palcem, ta firma, ale jeżeli chcemy też tak powiedzmy słownie jeszcze zaznaczyć, jeszcze bliżej, że tak powiem, tą firmę opisać, w, Pols- w języku polskim możemy to wzmocnić tym słówkiem właśnie, tej właśnie firmie budowlanej. I bleiben oznacza zostać gdzieś, w sensie w, jak, w sensie w jakimś miejscu, na przykład, nie wiem, zostaję w domu, zostaję na basenie dwie godziny, ale nie oznacza to zostać w sensie kimś w przyszłości. Na przykład, nie wiem, jak dorosnę, zostanę nauczycielem, tam użyjemy innego słówka, dlatego nie używamy w tym przypadku bleiben.
Mit dem Bus, autobusem, ein Bus, der Bus, Autobus. Ich treffe mich mit, spotykam się z, z kimś oczywiście, mit meinen Freunden, z moimi przyjaciółmi, mit meinen Freundinnen, z moimi przyjaciółkami. Es regnet, pada deszcz, krank, chory, chora, krank sein, być chorym, być chorą, ein bisschen, trochę, troszeczkę. Bus, U jest długie, czyli bus. To jest ten środek transportu, którego zabrakło ostatnim razem, dlatego dzisiaj małe przypomnienie. W tym wyrażeniu ich treffe mich, spotykam się, o tym mich jeszcze będą lekcje. Dzisiaj polecam się po prostu tego nauczyć jako takiej całej frazy. I teraz dwa pytania, które jakby dzisiaj um, dominują naszą lekcję. Wo bist du? Gdzie jesteś? Wo arbeitest du? Gdzie pracujesz? I drugie pytanie, wohin fährst du? Wohin fährst du? Gdzie jedziesz? Dokąd jedziesz? Do jakiego miejsca jedziesz? Aby odpowiedzieć na te pytania, używamy analogicznie im albo in der lub w drugim pytaniu zum albo zur. Jaka jest właśnie różnica pomiędzy tym im, in der, zum i zur? Z tego dowiesz się z ostatniej lekcji. Teraz kilka przykładów, czyli wo bist du, gdzie jesteś, wo arbeitest du, im Schwimmbad, czyli w basenie, na basenie, im Restaurant, w restauracji, im Kino, w kinie, in der Kirche, w kościele, in der Schule, w szkole, bei einer Firma, w jakiejś firmie budowlanej, czy w jakiejś firmie, zu Hause, w domu. Właśnie jest ten mały wyjątek, o którym już wspomniałem, z tym zu. Tego nauczymy się, czy musicie się nauczyć na pamięć. I wohin fährst du? Zum Schwimmbad, na basen, zum Restaurant, do restauracji, zum Kino, do kina, zur Kirche, do kościoła, zur Firma, do firmy i nach Hause, do domu, czyli tu jest znowu ten wyjątek. I jeszcze chciałbym o bardzo ważnej rzeczy wspomnieć, a mianowicie w języku niemieckim, jeżeli właśnie chodzi o pytanie dokąd, możemy też użyć tego przyimka in z, z akuzatywem, ale różnica jest taka, że jeżeli właśnie chodzi o czasownik jechać, to mamy zawsze na myśli, przynajmniej w logice języka niemieckiego, że samochodem jadę pod jakieś miejsce, pod jakiś budynek, czyli nie wjeżdżam samochodem do kina do środka, nie wjeżdżam samochodem do szkoły, czyli do budynku, tylko parkuję czy zatrzymuję się przed tym budynkiem. I w tych właśnie przypadkach używamy zawsze zu, zum albo zur z rodzajnikiem i Dlatego właśnie w tych dzisiejszych przypadkach, czy w tych dzisiejszych przykładach użyłem tego słówka zu. Bo wiadomo, też można, pewnie słyszeliście, na przykład ich gehe ins Kino, ale wtedy właśnie mamy na myśli, że wchodzę do środka, do budynku. Ale jeżeli jest czasownik fahren, czyli jechać, zazwyczaj używamy zu, ponieważ, jeszcze raz to powiem, zatrzymujemy się przed budynkiem, czy obok budynku. I teraz będzie troszeczkę na temat datywu, celownika. O tym było już w poprzedniej lekcji, dzisiaj jakby trochę kontynuacji, będzie końcówka w liczbie mnogiej. Te pierwsze dwa zdania, tutaj chodzi o liczbę, o mianownik, o te formy bazowe, czyli das ist mein Freund, to jest mój przyjaciel, mój chłopak. Das sind meine Freunde, to są moi przyjaciele. Czyli jeżeli chcemy po prostu utworzyć zwykłą liczbę mnogą w mianowniku, to dokładamy końcówkę r. Ich treffe mich mit meinen Freunden, czyli spotykam się z moimi przyjaciółmi. Mit łączy się z celownikiem, z datywem, czyli mamy w tym te końcówki żółte, to są właśnie te końcówki celownika w liczbie mnogiej. Tą bazową końcówką jest końcówka E N, czyli den, meinen, deinen i tak dalej. Ale jeszcze właśnie musimy jedną rzecz sobie zapamiętać, a mianowicie, że tą końcówkę, czy taką końcówkę N dokładamy także do samego rzeczownika. Czyli nie tylko do rodzajnika czy zaimka, ale też do rodzajnika, do rzeczownika. Czyli w tym przypadku mit meinen Freunden, czyli to E zaznaczone na, na, na no fioletowo, to jest właśnie to E z liczby mnogiej i to żółte N dochodzi jeszcze przez to, że to jest celownik. I powtórka końcówek, czyli der zmienia się w der, jeżeli rzeczownik jest na der rodzaju, rodzaju męskiego, to końcówka w celowniku zmienia się na E M, dem, einem, meinem, deinem. Jeżeli rodzaj, e, słówko ma rodzajnik die, końcówka zmienia się na E R, czyli die, der, einer, meiner, deiner. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę na wymowę, nie wymawiamy tej końcówki jak takie rzeczywiste E R, tylko takie bardziej E A, takie zmiękcz-, trochę jakby ym, zmiękczona jest ta końcówka. Das zmienia się znowu na E M, dem, einem, meinem, deinem i die, liczba mnoga, zmienia się na E N, czyli den, meinen, deinen. Tu w tej drugiej linijce widzicie, że tam dałem takie kreseczki, ponieważ rodzajnika nieokreślonego w liczbie mnogiej nie ma. Tam po prostu zostawiamy, nie wstawiamy żadnego rodzajnika. Jeżeli mówię, spotykam się z jakimiś przyjaciółmi, ich treffe mich mit Freunden. Z jakimiś przyjaciółmi. I na żółto zaznaczyłem jeszcze tą dodatkową końcówkę N, która dochodzi właśnie w celowniku liczby mnogiej.
Tutaj jeszcze takie dwa malutkie przykłady. Das ist meine Freundin, to jest moja dziewczyna, moja przyjaciółka. Das sind meine Freundinnen, to są moje przyjaciółki. Czyli widzimy, że ta końcówka, ta zwykła końcówka w liczbie mnogiej to jest nen, czyli Freundinnen. I jeżeli użyję celownika, ich treffe mich mit meinen Freundinnen, tutaj już żadnej, dalej, żadnej drugiej końcówki n nie dokładam, ponieważ ten rzeczownik kończy się już sam w sobie na n. Czyli jeżeli rzeczownik kończy się na n, dodatkowej końcówki n nie dokładamy. I jeszcze taki przykład poniżej. Das ist eine Bahn. Das sind viele Bahnen, czyli jakby to jest pociąg. To są, czy tam jest więcej, kilka pociągów. Ich fahre mit zwei Bahnen nach Köln, czyli jadę dwoma pociągami na, no, do Kolonii, w sensie, że muszę kiedyś się przesiąść. I tutaj też właśnie Bahnen, Bahnen, żadnej końcówki nie dokładamy, ponieważ kończy się już na E N w samym mianowniku. I część komunikatywna. Was machst du heute? Ich bin im Kino. Was machst du heute? Ich bleibe zu Hause. Wohin fährst du morgen? Morgen fahre ich zur Schule. Wie fährst du zur Schule? Zur Schule fahre ich mit dem Bus. Wo arbeitest du? Gdzie pracujesz? Ich arbeite bei IKEA. Pracuję w IKEA. Zanim um, będziecie mieli możliwość powtarzania, to chciałbym tu jeszcze właśnie wyjaśnić troszkę tą różnicę bin i bleibe. Ich bin oznacza, że jestem, ich bleibe oznacza, że zostaję. Oczywiście też mogę powiedzieć ich bleibe im Kino, na przykład z określeniem czasu, czyli zostaję w kinie na przykład dwie godziny. Ich bleibe im Kino zwei Stunden. Ale mogę też powiedzieć ich bin im Kino zwei Stunden, czyli jestem w kinie dwie godziny. Ich bleibe zu Hause, zostaję w domu. Ich bin zu Hause, jestem w domu. A więc teraz powtarzajcie za mną i uzupełniajcie własnymi odpowiedziami. Was machst du heute? Ich bin. Ich bleibe zu Hause. Wohin fährst du morgen? Morgen fahre ich. Wie fährst du? Hm, hm, hm. Fahre ich mit. Wo arbeitest du? Ich arbeite. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą lekcję. Zapraszam do komentowania, jeżeli macie jakieś pytania, niejasności, propozycje na inne lekcje, na dalsze lekcje. Zapraszam, tak jak mówię, do komentowania. I do następnego razu.